Pojechałem zrobić USG, prześwietlenie. No i wyszło, że mam jeszcze lepszą, twardszą nogę niż miałem, więc mogę teraz nokautować, kopać, łamać kości, tylko nie swoje.
Czyli co, teraz przechodzimy tylko na kopanie?
A kto wie, zobaczymy.
Witam serdecznie, jestem Andrzej, zapraszam na Wiadomo Fotografa. Jesteśmy na KSW XTB 98 w Lubinie, a ze mną gościnnie chyba na KSW Kacper Formela. Siemanko.
Siemanko, siemanko, last minute, lubimy last minute, bo są fajne historie z tego.
O, wiesz, co się zmieniło? Mikrofon się zmienił.
O, teraz już wiem, mikrofon się zmienił, faktycznie.
A nie kamera, już nie przypinam.
A nie kamera. Ale coś się zmieniło.
Tak, zmieniło się. Idziemy do przodu, słuchaj, cały czas.
No jak?
Kacper, widzę, że już po kontuzji całkowicie?
Całkowicie po kontuzji wróciłem z Hiszpanii po dobrym okresie wstępnych przygotowań do swoich pojedynków. Pojechałem zrobić USG, prześwietlenie. No i wyszło, że mam jeszcze lepszą, twardszą nogę niż miałem, więc mogę teraz nokautować, kopać, łamać kości, tylko nie swoje.
Czyli co, teraz przechodzimy tylko na kopanie?
A kto wie, zobaczymy.
Słuchaj, Kacper, mówisz, że przygotowania do walk, czy wiemy już, kiedy będziemy widzieć cię w klatce KSW?
No, ja jeszcze 100% pewności nie mam, ale gdzieś tam w głowie mam fajny termin, na który czekam, aż to się potwierdzi i trzymam za to kciuki.
Czy to będzie ten rok jeszcze?
Nie ma innej opcji, musi być ten rok, bo nie chcę takich długich przerw robić.
Dobra, to już niewiele tych miesięcy zostało. Czy zobaczymy cię w kraju, czy zobaczymy cię za granicą?
W kraju. <laughs> Chciałbym w kraju.
Aha, czyli zostaje tak naprawdę jedna opcja, której ci życzę, bo to naprawdę będzie wielkie wydarzenie, jeśli chodzi o Federację KSW.
Dziękuję.
Czy rywal już jest znany?
Nie, jeszcze nie jest znane, aczkolwiek może być znany w niedalekiej przyszłości. O.
Czy jest ktoś, kogo się ewentualnie spodziewasz lub z kim chciałbyś tą walkę na tej zaszczytnej gali KSW 100 stoczyć?
Mam, ale chyba zostawię to dla siebie.
Nie chcesz powiedzieć, z kim byś chciał się bić?
Nie, bo ostatnim razem <laughs> nie, ostatnim razem powiedziałem, wyszedłem za przed szereg, a mam dużo znajomych, kolegów w KSW, z którymi niestety będę musiał wojować.
Powiedz mu.
Dlatego tak, dlatego gdzieś tam KSW zawsze omijałem, żeby nie rywalizować z kolegami, ale życie napisało taką historię, że trzeba wejść czasami na tą ścieżkę rywalizacji sportowej i wywalczyć swoje.
Rozmawialiśmy o tym. Kacper, ja bym chciał cię zapytać jeszcze o jedną rzecz tak naprawdę. Przede wszystkim na gali KSW 96 jeden z zawodników, nie powiem ci który, ale dał taką wypowiedź, że Federacja KSW patrzy również na zawodników stricte pod kątem medialnym, zasięgowym w mediach społecznościowych, lecz nie do końca to się odzwierciedla później w klatce KSW. Jak ty to widzisz z twojej strony, jak to wygląda?
Nie wiem, czy bardziej idą w tym kierunku, czy nie, ale wiem, że ten kierunek też jest potrzebny, jak i widowisko w klatce. Frikowe federacje nas powinni albo nauczyły promować siebie, a my ich nauczyliśmy naszego świata MMA. Więc jeśli KSW by miało iść tą stroną promocji, to tylko dlatego, żeby robić też lepiej dla zawodników, ale zatem powinien iść poziom sportowy, a ja myślę, że u mnie obydwie te płaszczyzny sportowe, medialne idą w bardzo dobrym, równym kierunku.
No właśnie nam chodziło o to, że właśnie ten poziom sportowy nie idzie właśnie w parze zawsze z zasięgami w mediach społecznościowych, co odbija się na widowisko dla kibiców.
No wiesz, no, jedni mają to, drudzy mają to, a niektórzy mają to i to. I trzeba gdzieś znaleźć ten poziom równowagi i pamiętajcie, że nikogo nie wszystkich nie zadowolimy, ze względu na to, że niektórzy wolą oglądać show poza klatką, niektórzy lubią w klatce sztukę pięknego MMA oglądać. Dla każdego coś znajdziemy dla KSW.
Kacper, dla kogo ty tu przyjechałeś dzisiaj?
Z Bartkiem Lesko dostałem wczoraj telefon 19:30, że jest misja do wykonania. Wyszedłem od razu na sali, bo byłem na sali i robiłem trening. Tylko jak Bartek do mnie zadzwonił, to wyszedłem z sali, poszedłem się spakować, zjadłem kolację i wyruszyłem do Gdyni, bo Bartka i przyjechaliśmy.
No właśnie, bo wy przybyliście praktycznie prawie całą Polskę, bo ile wy macie kilometrów?
Z 500, z 50, no ja całą, do drugiej 30 kierowałem, więc wziąłem na barki misję transportu, no i chyba udało się.
Dojechaliście cało i zdrowo. Powiedz mi, czy gdzieś tam was po drodze nie zalało czasem?
Nie, nie, ale padało cały czas i to nie była najlepsza podróż, że tak powiem, ale też nie było tragedii, bo na fali emocji jechałem z uśmiechem na twarzy.
Tak, nawet na relacjach Bartka też można zauważyć, że Bartek sam jest szczęśliwy z tego, że dostał taką okazję zawalczenia dzisiaj.
Tak, no zwłaszcza, że miesiąc temu Bartek gdzieś wyzywał, że proponował walkę Hamburgerowi, nic z tym nie wyszło. No i gdzieś ostatnio mówił, że już by chciał powalczyć, więc ma.
No i dobrze. To tej walki nie zapytam cię, kto wygra, bo wiadomo, że Bartek, ale interesuje mnie przede wszystkim jedna walka.
Że Bartek, no wiadomo. <laughs>
Dominik Piwowarczyk z Marcinem Wójcikiem. Młodość czy doświadczenie?
Ja bym stawiał na doświadczenie.
Dlaczego?
Bo doświadczenie jest cenniejsze niż czasami młoda krew, która ma jeszcze dużo rozproszonej uwagi, która jeszcze nie potrafi znaleźć w sobie tego spokoju, harmonii i może zbyt za bardzo chcieć, więc wydaje mi się, że tu doświadczenie może wygrać.
Czy tobie zdarzyło się, czy miałeś okazję walczyć, że tak powiem, już z takim bardzo doświadczonym zawodnikiem w jakiejkolwiek federacji, w których walczyłeś?
Tak, mnóstwo. Lee z Cage Warriors, który bił się w Bellatorze, bije się dalej. Mason Johnson z Cage Warriors, który triumfował w UFC. Vugar Karamow, który został mistrzem Rizinu. Naprawdę mam za sobą bardzo mocnych rywali, więc ostatni rywale na kontrakcie w Fenie, Kazachowie, którzy są bardzo niedocenieni przez polskie podwórko.
Znaczy, poczekaj, poczekaj, Kacper. Ja tu generalnie nie pytam o stricte zawodników z wysokiej półki, bo to wiemy, że masz takich za sobą.
Mhm. Mhm.
Pytam, tutaj mamy zestawienie młodej krwi tak naprawdę z legendą KSW.
A.
Pod tym kątem pytam.
Nie, chyba Vugar Karamow był 5 lat starszy i to była taka największa przepaść wieku Vugar Karamow.
Mhm. Wiesz, bo ja tu wczoraj rozmawiałem z Dominikiem i Dominik ustaliliśmy, że gdy Dominik miał 10 lat, to Marcin już debiutował w KSW. <laughs> Więc myślę, że jest to <laughs> że jest to duże tutaj właśnie, jeśli chodzi o to, ta różnica tego doświadczenia, jeśli chodzi o sporty walki.
To ja na chleb mówiłem beb.
No dobra, Kacper, ja cię nie zatrzymuję. Idź sobie oglądaj.
Dziękuję za wywiad.
Pozdrów Bartka ode mnie. Może mnie skojarzy z Olsztyna, jak zdjęcia robiliśmy.
Pewnie tak.
I co? Tyle, dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję. Pozdrawiam.
A oczywiście wszystkie media społecznościowe Kacpra będą w opisie.
Dziękuję.
Powiedz mi jeszcze, jak kanał?
Powolutku rośnie.
No to najważniejsze, mój tak samo.
<laughs> Dzięki.
Dzięki. No, czekaj.
No i pięknie.
Pięknie.
Ale chyba jest progres, bo kamera inna, co?
Weź.
Czy nie?
Nie, kamera ta sama.
Ta?
No. Ta sama, no. A czemu inna?
Nie wiem, miałem wrażenie, że miałeś inną.
Nie, no, ta sama. Dobra.